Hej wszystkim. Powiem wam, że Kraków nocą wygląda pięknie. O, jestem, o, teraz w fajnym świetle. O. Robię drugą część filmiku, bo zostałam poproszona, żeby nagrać <laughs> drugą część filmu o tym, jakie kanały ja polecam. Pójdziemy sobie blisko światła, żeby mnie widać było. Pod galerią jestem właśnie. Idę na dworzec, bo jutro się wybieram gdzieś. Ale dobra, wracając do tego, jakie ja kanały polecam. No i może zaczniemy sobie od tego, o, jakie kanały... A może zacznę teraz tak. Wcześniej mówiłam o kanałach rozwojowych, takie z zakresu rozwoju osobistego i z zakresu rozwoju duchowego. A teraz może przejdziemy do kanałów aktywistycznych, czyli na przykład Prawda Istnieje, Fab News, Hanna Kazahari, a Shamsan Yvonne, a co tam jeszcze? Miałam to zapisane w domu, ale stwierdziłam, że teraz na spontana nagram. Um, co tam jeszcze było? Yy, Irokez Slawa, Gracjana, tylko Her... Nie pamiętam nazwiska właśnie. Helsherer? Takie niemieckie nazwisko jakby. Co tam jeszcze e, z takich rozwojowych i aktywistycznych? Um, mm, mm, mm. O, sekunda. No, to na razie tyle. Jak mi się jeszcze coś przypomni, słuchajcie, to zrobię trzecią część. Dobra, ja lecę, bo muszę kupić bilety. Trzymajcie się i do później. Pa, pa.